Dzień dobry, kochani. Poranna kawka i opowieści z moich przygód szpitalnych. I nie tylko oczywiście. No niestety wczoraj wydarzyło się coś, co po prostu zmusiło mnie do wizyty w szpitalu. Mm. Nie piłam kawy od soboty. No nie dało się po prostu. Więc tak, moi drodzy. <clears throat> W nocy obudził mnie ból w lewym boku. Znajomy, ponieważ już przechodziłam kolki nerkowe, więc wiedziałam, że jest to zastoinowe, że schodzi mi jakiś kamień z nerki i myślałam, że przejdzie. Wzięłam sobie tabletki rozkurczowe, przeciwbólowe, termofor, ale nie przechodziło. O, chyba już wiek swoje <laughs> robi, że nie jest tak łatwo jak kiedyś, kiedy było się młodszym. Chociaż jak byłam młodsza, też, też taki, taki yy, dyskomfort, ból odczuwałam. No doszły wymioty, doszła biegunka. Biegunka mnie zastanowiła, ponieważ przy kolce nie ma biegunki jako takiej, ale yy, później pani doktor mi wytłumaczyła, że czasem yy, ten stan zapalny powoduje ucisk na jelita i yy, <clears throat> bo jak ten mocz nie może się przedostać, więc tam takie jest opuchnięcie i to powoduje, że rzeczywiście mogłam mieć problemy biegunkowe. W pierwszym momencie zdiagnozowała to jako nieżyt jelitowy, chociaż już sygnalizowałam, że to kolka. Ale no i co? No i już się tak odwodniłam tymi wymiotami i biegunką, że no już czułam, że robię się słaba. To już był najwyższy czas, żeby wezwać pogotowie albo żeby jechać do szpitala. Wybrałam drugą opcję, <clears throat> ponieważ jakby pogotowie zobaczyło, co ja mam w domu, jaki rozgardiaż artystyczny i bo jestem w trakcie pracy, więc ja tego nie chowam i no, sprzątanie nie wchodziło w grę, więc pojechałam, córka mnie zawiozła do szpitala. Zrobiono mi E K G, zrobiono mi U S G, pobrano krew, pobrano mocz. Ja myślałam, że ja się tam wykończę. <clears throat> Tak się źle czułam, wymiotowałam im tam. I no w końcu dostałam kroplówki i po tych kroplówkach poczułam się dużo lepiej. Wyniki mam dobre. Organy wewnętrzne, wątroba, śledziona, żołądek, no wszystko, co widać na U S G, jak u trzydziestolatki, więc jest dobrze. Tylko w lewej nerce jest kamyczek. Ale zdziwiłam się, ponieważ yy, yy, Parę lat temu stwierdzono u mnie kamyki w pęcherzyku żółciowym. Takie cztery paciorki jak od różańca podobno. I nie ma ich, zeszły. Gdzieś tam się musiały rozpuścić czy co. A kamienie w ogóle w woreczku, <clears throat> wątroba, woreczek, to jest żółć. I według totalnej biologii jest to jakieś uczucie zazdrości. Być może w swoim życiu gdzieś tam miałam jakąś fazę zazdrości, którą przepracowałam i wiem, że nie tędy droga, ale kamyki mogły mi się zrobić niestety i teraz jak już wiem, że ich nie ma, to cieszę się, że udało mi się przezwyciężyć własną zazdrość. No gdzieś tam może rzeczywiście czasem mi się jeszcze gdzieś pojawi, bo jestem człowiekiem i, i każdy z nas ma jakieś tam lekkie odczucie, gdzieś tam się trafi po prostu zazdrości. Wtedy wylewa się właśnie żółć. Także moi drodzy, pracujcie nad zazdrością, nad zawiścią, ponieważ jeżeli oczywiście macie takie uczucie, ja zakładam, że nie macie i nie macie <laughs> problemów z kamykami w woreczku, to no, trzeba pracować nad swoją psychiką, żeby po prostu zmienić swoje myślenie, a wtedy kamienie będą się rozpuszczać, będą znikać. Nerki to jest coś innego, bo nerki to jest ciągły przepływ, ciągła, ciągła filtracja, ciągłe życie i symbolizują bardziej, że jest ktoś w moim życiu, z kim się nie zgadzam, kto, kto mnie po prostu męczy. No jest taka osoba, ale nie będę o niej mówić. <clears throat> Być może jest to wynik właśnie tego, że po prostu nie umie się uwolnić od destrukcyjnej relacji, która, która nie z mojej winy po prostu jest. Ja się odcięłam, natomiast ta osoba cały czas gdzieś tam o mnie pamięta. <clears throat> No ale nie o tym. I, no tak, no jak wygląda służba zdrowia w mysłowickim szpitalu? Nie było najgorzej. Zostałam szybko przyjęta, chociaż dostałam tak zwane O P R od pani pielęgniarki, bo przyjechałam bez skierowania. Najpierw miałam jechać do nocnej jakby poradni, która wydaje skierowanie do szpitala, jeżeli jest taka potrzeba, a później można ewentualnie jechać do tego szpitala. Ja poszłam od razu do szpitala, ponieważ ja już tam mam przećwiczone. Kiedyś pojechałam w nocy, bo wpadłam w atak paniki, że mam zawał serca i pojechałam <laughs> i też mi zrobili wszystkie badania.
No i tak, zostałam położona na łóżko, zrobiono mi E K G, zrobiono mi, yy, założono mi wenflon, zrobiono mi U S G. Na wszystkie podstawowe badania dostałam. Yy, no i tam kroplówkę też mi dano. Yy, no ja tam po prostu już, yy, nie mimo tego, że yy, słyszałam, że ten puls jest dobry, że E K G wyszło dobrze, to ja tam umierałam. Te mdłości były tak potężne, że, że się mi trzepało mnie zimno i w ogóle takie zimne poty dostałam. No, bardzo niefajne uczucie. No i, no i tak sobie leżałam do, do tych wyników z tą kroplówką. No i jest, no teraz już jest okej. No, zdziwiło mnie, bo, bo przyjechało bardzo dużo, znaczy bardzo dużo, no, mm, przeważnie młodzi ludzie. Jeden pan z podejrzeniem zawału serca, gdzieś koło czterdziestki, może młodszy, młoda dziewczyna, nie wiem, czy miała dwadzieścia lat. Jakaś jeszcze jedna tam widziałam też, ale spała i nie widziałam jej twarzy, ale wygląd- miała piękne, lśniące czarne włosy, więc zakładam, że była to młoda osoba. No same takie przypadki. Na drzwiach wejściowych jest napis jakby żałobny, nie dajemy już rady, więc <clears throat> nie dopytywałam, bo ten napis mógł wiele znaczyć. <clears throat> I no pewnie chodzi o braki kadrowe, niskie wyposażenie finansowe za tą pracę, którą wykonują. No i w ogóle za cięż, ciężką tą pracę, bo rzeczywiście trzeba się koło tych chorych trochę nabiegać. Pani pielęgniarka <clears throat> była taka dość szorstka, ale bardzo delikatnie wbijała igły. Była taka współczująca. Dla ludzi, którzy byli niemili, była niemiła, a dla którzy byli mili, była miła. No i, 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 i taka... I przyszedł pan, to taka śmieszna historia. Przyszedł, że on potrzebuje pomocy. Po głosie nie widziałam go, bo stał za drzwiami. Tak w drzwiach i drzwi zasłaniały mi, kto tam stoi. I on mówi, że boli go stopa i ma uraz, że wbiła mu się drzazga i dalej go boli, że tydzień temu był na pogotowiu. I on przyjechał, żeby coś mu z tym zrobić. A pani się mu mówi, czy ma skierowanie. Oczywiście też nie miał.
I że on prosi o pomoc, a pani mówi, że jak to jest, oni przyjmują tylko świeże urazy, że jak to jest tygodniowy uraz, to miał tydzień czasu na konsultację ze swoim lekarzem rodzinnym. A on mówi, no dobrze, a jakbym powiedział, że to dzisiaj się stało? A pani pielęgniarka dostała ślinotoku, <laughs> że tak powiem, tak się zdenerwowała i mówi, chyba pan sobie jaja robi. Przychodzi pan z tygodniowym urazem na oddział y, y, interwencyjny dla osób cierpiących i pan tu przychodzi i, i chce pan pomocy bez skierowania, bez niczego. Proszę iść tam do tej przychodni nocnej i tam szukać pomocy, nie? I wygoniła go, po prostu go wygoniła. No rzeczywiście, yy, rzekłabym to, że to zachowanie trochę chyba, no powiedzmy, bezczelne, no bo yy, no pan na pewno tam cierpiał z powodu tej stopy, nie neguję tego, tylko że on chyba sobie wymyślił, że on będzie chodził po szpitalach w, w dni świąteczne i będzie się w ten sposób leczył, bo też tak może niektórzy zakładają, że yy, tak się da. No ja jestem przeszczęśliwa, że wyniki są dobre. Oprócz tej nerki, no bo mam tam, jest obciążona tym kamyczkiem i one schodzą co jakiś czas. Yy, organy mam jak trzydziestolatka podobno. Kamyczków w, wątro- w woreczku nie mam już. Wątroba zdrowa, śledziona zdrowa. Jak ja się ucieszyłam, że, że jest dobrze. I, no i po tych kroplówkach się bardzo dobrze poczułam i, i wróciłam do domu. Byłam tam od godziny chyba ósmej do godziny trzynastej, czternastej. Nawet nie wiem, bo tak ten czas mi jakoś tak dziwnie uciekał. I przyjechałam, yy, napiłam się herbaty i poszłam spać. I spałam do dwudziestej, moi drodzy. <clears throat> I dzisiaj też przespałam noc. Jestem zmęczona, zresztą to widać, bo mam podkrążone oczy i, i no czuję się dobrze, tylko no te wszystkie <clears throat> przygody mnie troszkę zmęczyły. No ale, ale przeżyłam, jest dobrze. Cieszę się, jestem wdzięczna, że trafiłam na wspaniałą panią doktor, młodziutką, bardzo się przejmującą losem swoich pacjentów. Muszę jej poszukać, gdzie jeszcze przyjmuje, może się do niej gdzieś zapiszę. Tak na, na do rodzinnego, może przecież mam fajnego rodzinnego.
O, kawa, mówię Wam, od soboty bez kawy to tak, no dziwnie, dziwnie, lubię kawę i mm, kawa jest moczopędna podobno, mm, a jednak jakieś tam złogi się trafiły. Dobrze, kochani, pokażę Wam jeszcze mm, moje nowe aniołki. Wczoraj nie mogłam jeszcze zasnąć, bo jak wstałam o dwudziestej, to dość długo zastanawiałam się, jak ja zasnę w nocy. Więc zaczęłam robić moje aniołki. I zrobiłam takie dwa. Jeden jeszcze nie ma skrzydełek, bo gdzieś te, ten materiał mi się gdzieś zagubił, a miałam ostatnie dwa, dwa kółeczka, ale coś tam jeszcze wymyślę, znajdę go. To jest aniołek do powieszenia, następny, z wełny czesankowej. Tak mi wyszedł. I to jest ten aniołek. Tego zrobiłam z rączkami. Drucik opleciony wełenką. Tutaj jeszcze coś muszę chyba dać pod ten dzwoneczek. Nie ma jeszcze skrzydełek, ale niedługo będzie miał, więc będzie też fajnie wyglądał. I zrobiłam jeszcze gnoma. Gnoma krasnala. Gnoma też na tym kółeczku z karniszy zrobiłam. Czapeczka jest z kółka obciętego z rolki toaletowej. Za mało dałam chyba troszkę tej wełenki. No ale to pierwszy, pierwszy model, więc zostanie pewnie u mnie, a następne już będą troszkę może lepszej jakości. To jest mój krasnalek. Też z dzwoneczkiem. Może go mogłam dać bardziej z boku. No, może mogę go przykleić jeszcze. No i koralik jest. Pokażę Wam w jednym z filmików, jak zrobić swojego aniołka, jak zrobić swojego krasnalka, gnoma, jeśli macie z tym problem. Ale pokażę Wam jeszcze, co znalazłam ostatnio. Znalazłam płótna. Ktoś się bawił. No i jednego nie przemaluję, bo jest świetnie namalowane. Tak mi się wydaje. Nie wiem. No i zobaczymy, zobaczymy, co z nim zrobić. No, chyba sprzedam, bo ja go nie mam gdzie powiesić, a jest bardzo ładny. Ale to za chwilę. <clears throat> Tutaj ktoś namalował sobie abstrakcję.
Nie jest najgorsza, Wam powiem. Zastanawiam się, czy ją nie zostawić w tej formie. To jest takie płócienko, pewnie z, z Actiona. Ktoś po prostu trenował swo-, swoje, swoje umiejętności. Jest małe, dwadzieścia, trzydzieści na dwadzieścia pięć może. Drugie też, też taka, taki mały elfik, no, takie dziecięca praca. Tego raczej zamaluję, namaluję pewnie swojego anioła. No i premiera Monalizy. Wydaje mi się, że jest dobrze namalowana. To jest olejna farba. Ktoś namalował y, sobie Monalizę i wyrzucił. Tutaj jedynie ten cień troszeczkę tak troszkę inaczej idzie, ale nie będę go poprawiać, bo mm, mogłabym zepsuć. Nie czuję się na siłach, żeby malować y, tego typu obrazy, ale no wyszedł dobrze. Także jest na płótnie. Ciekawa praca. Znalazłam jeszcze ramki na zdjęcia, dwie tego typu. To są takie ramki popularne, często je widujemy na... Tutaj jest nawet z takim stojaczkiem. A stoi czy nie stoi? O, stoi. Tu jest taki stojaczek, taki, taka rurka i można sobie jakiś obrazek, z fotografii obrazek włożyć. A druga jest taka szkło wygięte i postanowiłam poszukać jakiegoś fajnego obrazka z tych, co dostałam ostatnio od pani Małgosi. One głównie są świąteczne, tam Boże Narodzenie, Wielkanoc. Natomiast znalazłam jeden, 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 jedyny. Chyba chciał się, zna- się dać znaleźć i zrobiłam anioła stróża, włożyłam i mam taki piękny obrazek z aniołem stróżem. Także już następna rzecz została pani Małgosiu wykorzystana i yy, no, jeżeli by ktoś chciał, to jestem gotowa go odsprzedać, bo mam dużo aniołów, a może ktoś potrzebuje, więc zapraszam do kontaktu. <clears throat> Będzie komuś zdobił dom, a jak nie, to będzie zdobił dalej mój. Ja anioły to przyjmuję w każdej ilości, także.
To jest to. I znalazłam domek dla Barbie. Nie jest nowy, ale te rzeczy też mają swoich nabywców. Są kolekcjonerzy Barbie, którzy zbierają mm, różne rzeczy z Barbie. Nie wiem, ile on ma, może mieć lat, ale jest już ten plastik taki troszkę jakby podstarzały, jest troszeczkę, mm, odchodzi tutaj troszkę ta y, naklejki odchodzą, są jakieś nowe powieszone. Chociaż nie, bo one są chyba oryginalne, bo są wtopione w formę, więc takie są, patrzcie, domek dla lalek Barbie, pisze Barbie, z dwóch stron. I jak go otworzyłam, czekajcie, jak on się otwierał, bo miałam problem z nim otwarcia. Aha, on z taką zapinkę ma. No to wygląda w środku tak. No i zaczęłam się bawić oczywiście i tutaj się okazało, że tu się podnosi i robi się o, łóżko. O, łóżko mamy. A tak mamy taką komódkę. Tu mamy kuchnię i mamy nawet ubikację. O, o, tu ona się składa. Mam dwa takie domki. Drugi nie jest z Barbie, też znaleziony na śmietniku. Chyba wam go pokazywałam. Tamten jest grający. I ten, i te domki lalki są, Barbie są bardzo drogie, bo od stu złotych wzwyż. pięćset, siedemset złotych widziałam. No oczywiście bardziej rozbudowane niż ten. No ale myślę, że jakieś sto złotych jest wart. Mimo wszystko, mimo tego, że jest już stary, być może nawet mm, bardziej cenny, bo im starsze, tym cenniejsze te rzeczy są. Więc y, tak sobie to wymyśliłam wszystko. Idę dzisiaj do Action. Y, muszę kupić modelinę. Mam zamówienie na aniołka modelinowego. Y, jednego miałam, już, y, już, już go nie ma. Sprzedał się kiedyś, także czasem te moje prace jednak idą gdzieś w świat. Niedużo, bo niedużo, czasy ciężkie, więc ludzie potrzebują na chleb.
No ale idą święta, więc na jakieś prezenty. Zapraszam serdecznie na mojego sklepiku. LumpexDama, sztuka szeroko rozumiana się nazywa. Przeważnie mam linki w opisie. Jeżeli czegoś nawet nie ma, jest na zerowym stanie magazynowym, to ja mogę zrobić na zamówienie drugi podobny. A, jeszcze mam y, nową korę na trzy anioły, także będą trzy nowe anioły. Y, mam nadzieję, że zdążę je namalować do targów rękodzieła. Y, I, y, i no, a jeżeli Wam się spodobają, to też są dostępne w moim sklepiku, nie ma problemu. Mogę też namalować na zamówienie na korze. No muszę iść do jakiegoś parku, lasu, trochę szyszek pozbierać do moich takich stroików świątecznych, może coś zrobię. Julcia, która jedzie ze mną, będzie miała wiązanki takie właśnie świąteczne, wianuszki, więc zapraszam też na jej stoisko. Jeszcze ich nie widziałam, jak wyglądają, zakładam, że są piękne, więc będzie też miała swoją ofertę. No ja tam może pojedynczo, jakieś tam parę tylko, no tak, żeby mieć coś świątecznego. Bardziej będę, no będę miała te swoje aniołki, w aniołkach po prostu będę i w biżuterii. Więc jeżeli ktoś jest z Tychów, dziesiątego grudnia, yy, widzimy się w Domu Kultury Tęcza. Od dziesiątej do czternastej są te targi i mam nadzieję, że mi nic zdrowotnego nie wyskoczy i będę na tych targach, bo wiecie, no to tak jednego dnia jestem zdrowa, a następnego dnia budzę się z bólem. To po prostu jest y, jedna wielka loteria, co nam się przytrafi. Także szanujmy swoje zdrowie, szanujmy y, czas, który mamy y, i cieszmy się po prostu wszystkim, co mamy w tym dniu, w tej chwili, bo tylko tę chwilę mamy. Przeszłości już nie ma, przyszłości nie znamy. Jest, co to, jest tylko to, co tu i teraz. I, i to możemy wykorzystać jak najlepiej możemy. Wykorzystywać okazje, bo okazje zdarzają się tylko raz. One mogą się pojawić w każdej minucie, w każdej sekundzie. I trzeba umieć je wykorzystać, chcieć je wykorzystać. Zauważyć, że jest to okazja, to też nie jest to wszystko łatwe, no ale trzeba próbować. No właśnie taką okazją była na przykład ta ramka, że ją wykorzystałam, że znalazłam obrazek aniołka i znalazłam ramkę i jest to już jakaś okazja.
wykorzystana, że wzięłam w ogóle te ramki spod tego śmietnika, że były. Wykorzystujmy, kochani, okazję do wszystkiego. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia i miłego tygodnia, bo mamy dzisiaj poniedziałek. Pozdrawiam serdecznie.